No siema, ja jestem TheTheAx, witamy wszystkich, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Kwadratomania i w którym chcielibyśmy wam pokazać y, pierwszego potworka z naszej, y, jakby to powiedzieć, galerii potworków, y, galerii mobów, w której będziemy robili, budowali wszystkie potwory w rozmiarze mniej więcej o takim, jak tutaj ten pan sobie stoi. E, no tak, dzisiaj jest ze mną Codemaster J G, tutaj o nim nie mówiłem.
Cześć.
Siema. Yy, no to tak, zrobiliśmy mu na razie tylko podstawkę, nóżki, yy, ale myślę, że trzeba będzie to jeszcze trochę poszerzyć. No i zaczynamy budowę. Patrzcie sobie tutaj, yy, jak my budujemy. No, no to tyle. Co z takiego wstępu wprowadza-, wprowadzającego. No i tyle, my tutaj sobie budujemy już, się zabieramy do roboty. Yy, wiesz co, weź sobie ciemną wełnę. Tą ciemną niebieską, ciemno-niebieską.
Play? A ciemno niebiesko.
I dawaj, mu budujemy po prostu tak nogi. O, Jezu, ale mnie przylagowało jakoś dziwnie.
Jak to mówi Grzesiek, masz słabego kompa.
Tak. Jakoś tak się składa, że on już ma szybkiego neta, ale jak, no jakoś tak się nie możemy zgrać z nim, żeby po prostu y, nagrać odcinek we trzech. No jakoś po prostu nie możemy się do tego zebrać. Ale my, jak tylko będzie na to okazja się nadarzy, to, to na pewno ją wykorzystamy, na pewno będziemy, będziemy tutaj się starali razem z nim tutaj y, współpracować. Dobra. Zastanawiam, robić mu takie na środku, czy mu nie robić takie na środku?
Nie wiem, jak chcesz.
Żeby oddzielało mu nogi, czy żeby mu tak... Dobra, to się zobaczy na końcu, jak będzie całkowity efekt. Dobra, na razie budujemy. Dobra. Tutaj budujemy mu, budujemy, budujemy. Kop, kopcie tunel, kop, kopcie tunel, kop, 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 kopcie tunel, kop, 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 kopcie tunel.
Świnia. Dla ciebie jestem pan świnia. Ej.
Co?
Ej. Dobra, e, jeszcze mu robimy dwa paski i styka.
Ten i następny.
Co?
Ten i następny, czy jeszcze te dwa?
Nie, ten, ten co teraz robisz, to już koniec.
Okej.
Dobra, będzie miał takie nóżki. A mi zdaje, że mniej więcej tak sam będzie. Może troszkę większy. Nie wiem, czy mu robić takie, czy mu nie robić. Chyba mu na razie daruję te, te paski na środku. Wiesz, zobaczymy. O, wiem, co mu zrobię. Kieszenie mu zrobię. O, takie będzie miał bajeranckie.
Okay. Źle zrobiłeś. No teraz dobrze. Tu na niebiesko?
Gdzie? Yy, która?
To, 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 ten kawałek.
Nie, to zostaw.
A to jest z tej strony.
Czy nie, to z jedno niżej mu zrobię.
E, a to z tej strony. Ten szary pasek.
To jest, tak, tak, weź też rozma. Mm. Będzie taki trochę zombiak z kieszeniami. Może się nie obrażą widzowie.
Nowa wersja zombiaka.
O, time, time się zbliża, to weź go tam. Tak, trochę go udoskonalimy po swojemu.
No. To będzie dres.
<laughs> Jesteś dres.
No co? Tak będzie dres.
Nie, te z tyłu se daruję. Ci powiem, że te z tyłu se daruję.
To wygląda jak jakieś oczy.
No. Dlatego też sobie je daruję.
<clears throat>
Dobra, teraz jasno-niebieska. I tak. Tutaj z tej jasno-niebieskiej, bo to jest taki, taki zadziorek tam do dołu jeszcze. Po jednej stronie. I tutaj z tyłu też jest chyba... Tak? Dobrze, weź się pokaż. Bo to ma tak samo jak człowiek on. No, z tyłu też jest taki zadziorek. To tutaj z tyłu też taki... Tutaj sobie pierdykniemy.
A poza tym masz y, swojego gostka.
Co swojego, ale nie chcę się zmieniać kamery.
Nie.
Tam będę sobie kamerę zmieniał. Dobra, ciśniemy do góry teraz.
Z jasnej.
No jasne.
Ile?
Wiesz co mi się nie podoba w tej jasnej niebieskiej, że ta czar- ciemna niebieska to jest taka niebieska, a ta, ta jasna niebieska taka jest jakiś taki maczek w ogóle, taka...
Ta błękitna taka.
Nie, taka, takie ma... Pełno jest taki... Za dużo jej na niej jest, jest na niej pikseli. Tak jest taka trochę uć, ucićkana takim dziadostwem trochę.
No takie.
Za dużo ućkane na niej.
Ile jeszcze? A, bo ty myślałem, że ten, że to pasek taki.
No jeszcze sporo. Tak, pasek taki gruby bym robił.
Właśnie zdziwiło mnie to.
Hmm. Zastanawiam, czy robić mu coś pomiędzy spodniami, czy...
Po co?
Pomiędzy spodniami i koszulką, czy nie?
No nie wiem, ale to...
Może mu zrobię na próbę... Dobra, ty weź to rób w górę, a ja mu może na próbę zrobię jeden pasek tej ciemniejszej.
Właśnie tej ciemniejszej na, na środku taki biały.
Zobaczę na próbę, jak to będzie wyglądało, najwyżej usunę. Bo w oryginale to tego nie ma, ale tak... Myślę, że może będzie wyglądało dobrze. Myślę, że nie, tylko... Nie, bo teraz ten zadziorek tu się... Chociaż, może jakby go tak rozegrać.
Co?
Nie, nie. Nie będę tutaj się robił jakieś... Jakieś szopki odwalał.
<clears throat>
A mi się zlikwidował ten problem z frapsem, już mi nie ucina. Chyba. Znaczy, jak już mam mi uciąć, to wiesz, to nagrywa tak około dziesięć minut. A jak mi już ucina, to automatycznie się yy, robi drugi part i tak jakby wiesz, potem to sklejam i to w ogóle tak jakby nie było różnicy. Tak jakby cały czas nagrywał.
Aha.
Właśnie to dobre. Dobra, starczy chyba. Jeszcze zrób ze dwie, z jedną kratkę, ze dwie. I styka będzie.
Dobra. To dwie czy jedno? Nie, wiesz, wiesz co, chyba tyle wystarczy.
No.
Co to ma, co to ma być w ogóle?
Które?
Tutaj.
No zadziorek taki.
To ma być?
No.
Czemu to jest jasne, a tu... Yy, znaczy tu jest ciemne, a tu jasne?
No a zobacz na swoją postać, na moją postać. Z przodu jest taki zadziorek.
Czekaj, bo nie log... A.
Z jednej strony, zobacz se.
A, z zielonej wełny.
Z tyłu jest taki sam. Jak z zielonej.
No to jest takie zielone.
Dobra. Ehm, teraz mu trzeba rękawy zrobić.
Rękawy? Okej.
No chyba.
Z dirtu? Nie, poczekaj. Yy, no.
Nie, ręce to mu zielonej zrobimy. Wiadomo.
A no tam.
Dobra, rób drugi.
Okej.
Taki będzie dobry. Powinien być. Dobra. Kurde, taka zielona ręka, taka trochę nieprzyjemna.
Może trochę...
To jakiego następnego stwora robimy po zombiaku?
Może troszkę jaśniejszą, prawda?
Nie, właśnie taka ciemna. Yy, ten, yy, jakiego następnego robimy po zombiaku?
Nie wiem.
Może szkieleta?
A umiesz?
By dało radę.
Chyba tak.
Muszę mu jeszcze tutaj przedłużę, bo taka trochę nieforemna do ciała ta ręka.
Jest.
Nieproporcjonalna. Ręce, dokąd powinny ręce sięgać tak u człowieka, to kiedyś wiedziałem, nie pamiętam. Tak, żeby były proporcjonalne.
No do...
Ty, a wiesz się, czego ostatnio się dowiedziałem?
Do pasa. Czego?
Że wielkość stopy to jest odległość od łokcia do nadgarstka.
Lol.
No, tyle ile masz między nadgarstkiem i łokciem, to masz tyle wielkość stopy i se zmierz se. Bo ja w to nie wierzyłem, no bo kurna, tak długo mam, a patrzę, a kurna, i no serio. I wszyscy, u każdego to się sprawdza.
Czekaj, czekaj. Jahaś?
Ten se mierzy. <laughs>
Ale nie no, naprawdę.
No.
Ale nie no, naprawdę.
No nie.
Takie same mam.
Ostatnio się dowiedziałem tego.
Może tam, milime- może tam milimetry, ale, ale prawie dobre.
No nie, normalnie tak się ostatnio tego dowiedziałem, kurna. Jak chcecie, to se zmierzcie, mogą sobie widzowie zmierzyć, jak co.
Nawet jeżeli... Nawet jak żartujesz, to i naprawdę mi tyle wskazuje.
No. Nie no, na serio tyle.
Dobra. Teraz mu trzeba zrobić banię. Czekaj, mi się naprawił ten problem z frapsem, ale to może ja zrobię tak na wszelki wypadek, żeby potem nie było jakiejś niespodzianki. Ja już się upewnię, żeby po prostu już nie robić tych cięć w następnych filmikach. Yy, Nakręcę jakiś próbny. Dobra, to ja robię szybciutkie cięcie, nawet tego nie odczuję. Dobra, już jesteśmy. Trzeba mu zrobić banię. Pamiętasz, jak wygląda bania zombiaka?
No taka zielona, nie, zielona, nie, nie.
No zielona, tylko że... Że zielona to ja wiem, tylko że w sensie...
Nie, Herobrine to ma takie oczy, ale nie.
Tylko w sensie, że... Czekaj. Bo ja tutaj mam takie zdjęcie. A, tak to wygląda. Dobra. To ja wiem mniej więcej już. Bo ja tutaj tak trochę ze wzoru wziąłem. Nie, z tyłu też o jedną wychodzimy. Jedną kratkę. Jedną dalej. Yy, dobra, teraz w górę.
A, jak... A zombiak ma włosy? Bo zapomniałem.
Czy ja zaraz luknę? No ma takie jakby trochę zielonkawe, ale takie... Coś ma na kształt takich włosów.
Aha, bo zapomniałem.
Nie no, po prostu taki... No my mu nie zrobimy, bo to jest za bardzo spikselizowane, nie ma takich kolorów. Nie ma takich odcieni we wełny zielonej.
Właśnie. Ta gra to sam piksel.
No co ty? No kurde, no stawiam w czterech miejscach, tylko nie tutaj, gdzie potrzeba. Wszędzie dookoła w cztery pozycje. A od razu mówię, bo już chyba mówiłem wcześniej, we wcześniejszych odcinkach, a mówię od razu już teraz oficjalnie, bo teraz jest piątek mamy, a ja w niedzielę wyjeżdżam na narty na tydzień, więc no niestety przez tydzień zaprzestajemy kręcenia naszej serii, więc się, no, przez tydzień mój kanał będzie po prostu, no, no będzie nieodwiedzany przeze mnie, więc no więc ta, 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 taką informację chciałem wam przekazać.
trzynastego. Pusty.
Czekaj, to jest coś takiego mniej więcej. Czekaj. A, tutaj, nie, dobra, już wiem. To inaczej, źle zrobiłem. To jest, że... Kurde. Jedno, o jedno ta głowa jest nieforemna. Kurde. Trzeba ją o jeden w którąś stronę przesunąć, ale wtedy cała postać będzie niewytegowana.
Mhm.
Będzie nierówno głowa w stosunku do postaci.
A ja tu będzie jak ta galeria, galeria yy, ty, tych, tych, to robimy to, tylko że one tak będą normalnie jak teraz widzimy, czy jak, jakiś budyneczek taki?
Nie, tak jak teraz widzimy.
A, no dobra.
Nie przylagowało na chwilę. Dobra.
Dobra, ty się zajmuj twarzą, a ja zanim, zanim tetnę, setnę. Czekaj, idę coś zobaczyć.
<clears throat>
<laughs> Dobra, będzie coś takiego. Powiedzmy. Bo głowa jest nieforemna, dlatego mi nie wyjdzie idealnie taka twarz jak, jak jest w realu, tylko po prostu...
Jak u Herobrine.
Bo po prostu wiesz co, bo jest liczba klocków, bo ten nos ma dwie, a żeby było na środku, to musi być, wiesz, yy, jedno. Jak zrobię dwie, to będzie nieforemnie na twarzy, jak przedłużę głowę całą, to będzie nieforemnie w stosunku do postaci, więc tak niewymiarowo.
<clears throat> Nie no, naprawdę fajnie wyszedł.
Więc niestety takie coś nam pozostaje. Czekaj, jeszcze tutaj mu trzeba zrobić.
Ale to wygląda jak jakiś koleś taki jak... <laughs> Nie wiem jak to.
Dobra, tutaj czekaj, ja bym proponował mu tutaj zrobić takie... Takie trochę jakby, nie wiem... Odcień tutaj może.
O, zrobimy jemu śliwę na oku.
<laughs>
O, patrz jak dostał. Patrz. Patrz.
Aż, aż zobaczę. <laughs> Nie no, kozacki, kozacki kolor i w ogóle nie, powiem ci. Nie no, normalnie załatwiłeś mnie.
No co, dobre. <laughs>
Powiem ci, że... Nie, załatwiłeś mnie tym. Dobra, ja mu robię włosy. Takie coś ala włosy.
Podobno nie ma włosów.
No, a zrobię mu coś takiego jakby szarego.
To będzie muzułmanin.
Niech się cieszy chłopak.
To będzie muzułmanin po solarium.
Ty jesteś muzułmanin po solarium. Niech się cieszy, włosy dostanie nawet.
<laughs>
Co, Bozia włosów nie dawała? Dawała, ale rudych nie brałem. Znasz to?
Nie, ale śmieszne.
A to nie ty mi to dzisiaj opowiadałeś?
Co?
To nie ty mi to dzisiaj opowiadałeś? Kto mi to opowiadał?
Nie, nie. Ja ci tego nie opowiadałem.
To nie wiem, kto mi to opowiadał.
Może Grzesiek albo Arek.
Nie, nie oni. Grzyb to nie.
Ale z naszej szkoły?
No?
No to może Lacha.
Nie, Lacha też nie.
<laughs>
Lacha też nie. Nie, to chyba musiał być, wiesz kto?
Grzyb.
Damian. Mi się zdaje.
A no chyba Damian. O, będzie miał wrzody na dupie, poczekaj, zrobię mu.
Boże, to jest straszne.
Dzięki. O, czekaj, gdzie dupa jego będzie? O, poczekaj tutaj, o.
Kurde, ale mnie przylagował znowu.
Hmm. Tu będzie przedziałek.
Przedziałek. Weź, dobijasz mnie.
Swoimi tekstami. Łe. Czekaj, o, tu będzie, nie. Przedziałek będzie za mały. O, tu będzie. Patrz, i tu teraz będzie wrzod.
O, będzie trochę wyglądał jak taki przymuł, ale... Nie no, myślałem, że będzie gorzej, powiem ci.
No dobra, tu przedział. Patrz. Nieźle wyszedł, nawet jak, jak taki nos z buzią. Chodź zobaczyć.
Mm. No nie przypomina to niczego.
Nos z buzią? Czego?
No tak, na kolanie. Na, z tyłu kolana. Dobra, y, zamknę mu tutaj rękę, bo ma ranę otwartą.
<laughs> Ale otwarto. Wiesz, o co mi chodzi?
Nie.
Martwy terrorysta.
<laughs> Hahaha, to. Jak to? Przecież jesteś martwy, masz kości na wierzchu. Mm, mam pewne rany otwarte. Dobra.
Jeżeli nie oglądaliście, obejrzyjcie. Tomek może da link pod, w opisie.
Nie no, raczej nie.
No czemu?
Bo tak.
No żal mi cię.
No dobra, no nic innego nie wymyślimy, bo byśmy musieli go tak, wiecie, przype- przypikselizować. No a niestety nie mamy tyle odcieniów wełny, żeby no, żebyśmy dali radę to zrobić. No więc no, no tak, no tak to wygląda, myślę. No tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. W następnym odcinku, nie wiem, zajmiemy się budową kolejnego stworka, albo zrobimy sobie przerwę i zbudujemy jakiś inny budynek, yy, a stworkami zajmiemy się dopiero później, tak myślę. Yy, ale to się zobaczy. No cóż, zapraszam do oglądania naszej serii i kolejnych odcinków, subskrybowania, komentowania. Seria będzie się cały czas rozwijała. Staramy się w miarę możliwości często nagrywać.
Żółty ma guziczek.
Yy, no i tak. Co? Co tam mówisz?
Nie, nic.
Yy, no i tyle. Dobra, no to pozdrawiamy w każdym układzie. Janek, weź się pożegnaj.
No nara.
No nara wszystkim widzom, dziękujemy za oglądanie, za poświęcony nam czas. No i zapraszamy do kolejnych odcinków, no tyle mogę powiedzieć, no. To pozdro.